Dzień dobry, witamy w programie alejajachuj.pl. <laughs> Proszę opowiedzieć nam historię z grzybem na turnieju.
Witam Państwa serdecznie. Witam Pana redaktora.
Witam, witam.
No to mianowicie byliśmy na turnieju, no i stoimy sobie z grzybem. Pozwolę sobie stanąć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę pana tutaj z makietą, proszę. Tutaj to jest taki nasz, taki coś tam, incydent czy coś. Proszę pan trzyma, no to stoimy sobie, załóżmy, że to jest ta tablica ze zdjęciami. Stoimy sobie z grzybem, stoimy. No i patrzymy na te zdjęcia. Jakiś orangutan, tu jakiś małpa, mówimy, fajna szkoła. No ale patrzę, kątem oka widzę ktoś, jakieś takie dwie dziewczyny siadają na ławeczce. Patrzę, no to my z grzybem niby nigdy nic. Stoimy i patrzymy na tę tablicę, na te zdjęcia. No i nagle ta dziewczyna powiedziała jedna, cześć. No to grzybu tak się spojrzał na mnie, tak? Odwrócił się i mówi, cześć. No to tamta mówi, jak masz na imię? A grzybu tak, jo? A ona, tak ty. No to grzybu powiedział, Dawid, nie? A później mówi, a ty? No to ja powiedziałem, się przedstawiłem, Filip, nie? No i one tak siedzą, tak patrzą na nas, no i w końcu powiedziały tak, no to może chłopaki do nas przyjdziecie, nie? A grzybu tak się odwróci, a gdzie ja tam będę szedł? <laughs> No i to już koniec mojej opowieści.
Idzie. Dziękujemy bardzo za obejrzenie naszego odcinka wspaniałego historii z opowiadającej z krzakiem na temat grzybu na turnieju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze.
Żegnam uprzejmie.
Dziękuję państwu. Życzę miłego wieczoru.
Kamerzysta.
Ja również, kamerzysta.
Kamerzystom też trzeba.
O, tu kapeć, taki pedał.